Cześć wszystkim i w dzisiejszym poradniku pokażę, jak wgrać i użyć plugin ButtonPromote na serwerze Minecraft. Plugin ten umożliwia nadawanie pewnych właściwości przyciskom, czyli na przykład gdy klikniemy na przycisk, możemy ustawić sobie jakąś grupę, czyli na przykład z gracza na moderatora, czy oczywiście to jest permissions, czyli uprawnienia. Następną opcją możemy sobie ustawić, że gdy klikniemy na przycisk, pojawia nam się jakaś wiadomość, a kolejną opcją jest na przykład ustawienie teleportacji, czyli warp, czyli na przykład gdy klikniemy na jakiś przycisk, możemy teleportować się na przykład do lasu. Tak więc pierwszym, co musimy zrobić, aby ten plugin pobrać, jest wejść na link podany w opisie, pobranie właśnie tego pluginu. Kolejnym pluginem, który jest wymagany do działania właśnie ButtonPromote, jest oczywiście Vault. Oczywiście jego także pobieramy i oczywiście oba linki będą w opisie. Oba pluginy kopiujemy na pulpit i wchodzimy w główny folder z serwerem. Następnie w plugins i oczywiście te dwa pliki kopiujemy do tego folderu. Ok, tak jak wcześniej wspomniałem, ten na przykład możemy ustawić sobie grupę, czyli po prostu permissions. Czyli oczywiście musimy mieć jakieś permissions, które po prostu odpowiada za uprawnienia, czyli na przykład w moim przypadku jest to PermissionsEx, możemy mieć także group Manager. Ok. Wgrałem sobie także Essentiala, który odpowiada za to, że na przykład przed nickiem pokazuje nam się grupa na przykład gracz, moderator, VIP, admin i tak dalej. I zaraz to wszystko pokażę, tak więc przejdźmy sobie do Essentiala, który także wcześniej wgrałem. Linki oczywiście będą w opisie do każdego pluginu, tutaj, który tutaj jest. Tak więc przejdźmy do Essentiala, następnie config za pomocą Notepad++. Ok, i tutaj mamy oczywiście cały ten plik konfiguracyjny, w moim przypadku jest to linijka 365, która odpowiada za tą grupę, która pokazuje się przed nickiem, czyli na przykład gracz, nick i jakaś wiadomość. I to jest ta linijka, którą zaznaczyłem. Ok, tutaj jest tego tyle, tylko chciałem to pokazać. Zamknijmy sobie to. Przejdźmy do PermissionsEx. Ok, otwieramy za pomocą Notepad++. I tak, tutaj oczywiście mamy grupę gracz, VIP, moderator, admin i właściciel. I za pomocą kliknięcia jakiegoś przycisku możemy na dowolną grupę sobie zmienić, ale wcześniej musimy to ustawić. Oczywiście to wszystko zaraz pokażę. Ok, wiadomo, że plugin posiada jakieś permissions, czyli uprawnienia do dodania, tak więc dodajmy sobie te, które potrzeba. Pierwszą ważną komendą, w sumie uprawnieniem, jest buttonpromote.use, czyli po prostu używanie tego pluginu, więc dajemy sobie to uprawnienie dla gracza i ten gracz będzie mógł używać oczywiście tych przycisków. Dalej, tworzenie przycisków i po prostu skasowanie tych właściwości u tych przycisków. Na przykład dajemy sobie moderatorowi czy jakiemuś tam adminowi, bo raczej gracz czegoś takiego nie powinien mieć, ponieważ byłoby to zbyt proste. Więc wklejam sobie to do moderatora, czyli buttonpromote.create i .remove. Ok, zapisujemy, zamykamy. To mi zminimalizujmy. Oczywiście wszystkie pluginy są, Vault, ButtonPromote, Essential Permissions, więc cofamy i pozostało nam tylko włączenie serwera.
Ok, wszystko się załadowało, więc konsoli nie wyłączamy. Folder możemy zamknąć, wchodzimy w Minecrafta. Logujemy się. Ok, zaraz wszystko pokazuję, więc wejdźmy sobie na serwer. No i tak, co potrzebujemy? Potrzebujemy przyciska, nie? Wystarczy gdzieś sobie go po prostu położyć, więc zbudujemy sobie. Będą do tego trzy komendy, zaraz wam pokażę, jakie do tego są. Zbudujemy sobie tutaj, nie wiem, możemy, nie, po prostu możemy nawet położyć na drzewie, prawda? To jest obojętne, ale ja zbuduję sobie na tym. Więc to będzie jako pierwsza komenda, to będzie druga, to trzecia. Ok, pierwszą ważną komendą jest oczywiście, przepraszam, BP, czyli po prostu button promote. I tak, pierwszą komendą, jaką powinniście znać, czyli najpierw jeszcze pokażę na przykład, że mam tą grupę, czyli napiszę na przykład Y i pokazuje nam, że mamy gracza. Ok, dodaliśmy sobie wcześniej uprawnienia, ja tutaj jestem administratorem, więc mogę wszystko. Ale dajmy sobie pierwszą komendę, czyli po prostu zmiana tej grupy, czyli BP set promotion spacja, następnie grupę, jaka jest w permissions, czyli na przykład mieliśmy tam gracz, VIP, moderator, więc wymieniliśmy sobie na mody, bo tak tam była, taka grupa. Klikamy Enter. No i teraz tak, możemy, bo teraz na przykład gdy klikniemy na taki przycisk prawym przyciskiem, czy po prostu go aktywujemy, ja muszę prawym, bo mam game mode, tak to bym lewym zniszczył. Wtedy nadałem temu przyciskowi możliwość po prostu nadawania grupy poprzez kliknięcie na ten przycisk. Ale na przykład, że na przykład nie chcemy, chcemy na przykład zniszczyć, jakby zdezaktywować możliwość nadania kliknięciem na ten przycisk takiej możliwości, więc wystarczy wpisać BP cancel i teraz już klikając na taki przycisk już nie, po prostu nie możemy nadać żadnej właściwości przycisku. Mam nadzieję, że powiedziałem to dość zrozumiale. Ok, więc powtórzmy sobie poprzednią czynność BP set promotion mod. Pokazała się taka opcja jak wcześniej, klikamy na przycisk i pisze, że taka opcja została nadana temu przyciskowi. Kliknijmy sobie jeszcze raz Y, że jestem graczem. Teraz znowu kliknijmy, wpiszmy teraz na przykład coś tam. I oczywiście teraz mam moderatora. W ten sposób to wygląda. Ok, następną opcją jest, to tutaj widzicie, troszkę tam wyżej jest BP set message. Już wam pokażę, jak to działa. BP set message i jakaś tam wiadomość, czyli na przykład cześć, na przykład i nadajmy sobie jakiś kolor, załóżmy, nie wiem, niebieski. Cześć kolego. Ok, klikamy Enter, bo to odpowiada jako, tutaj jak widzieliście wcześniej, BP, spacja set message, spacja i jakaś tam wiadomość. I może to pójść dalej po spacjach. Klikamy na przycisk, zostało to nadane, klikamy jeszcze raz i piszę cześć kolego, kolego na niebiesko. Przepraszam. Ok.
I teraz tak, chcemy na przykład się teleportować. Tutaj teraz wygląda troszeczkę to inaczej. Załóżmy, że chcemy się teleportować w to miejsce, prawda? Więc musimy po prostu w tym miejscu wpisać komendę. Jaka jest komenda? Już Wam pokazuję. Wpisujemy, to ja tutaj widzę troszeczkę wyżej na czacie, jest bp set warp. Ok, klikamy. I w tym miejscu została zapisana nasza lokacja, czyli w tym miejscu zostaniemy teleportowani. I teraz wystarczy po prostu kliknąć na jakiś tam przycisk, czyli w tym przypadku ten. Ok, teleportujemy się i tyle. Tak samo tutaj możemy sobie stąd ustawić, załóżmy przycisk, tylko teraz załóżmy, ustawmy sobie tutaj set warp w tym miejscu. Ok, przejdźmy sobie tutaj, klikamy na przycisk, kliknijmy jeszcze raz i jesteśmy w tym miejscu. Dobra. Teraz poprzez na przykład możemy sobie nadać temu przyciskowi opcję, że na przykład możemy nadać temu przyciskowi jakąś wiadomość podczas teleportacji, czyli na przykład bp set message, na przykład teleportujesz się. Ok, w ten sposób, wykrzyknik, klikamy prawy na ten przycisk, jeszcze raz i teleportowaliśmy się i pokazuje nam się wiadomość teleportujesz się. I tak w ten sposób to wygląda. Możemy jeszcze po prostu zdezaktywować taki przycisk, wpisując po prostu bp remove. Ok, klikamy taki przycisk i taki przycisk już nie ma żadnych właściwości. Wcześniej po prostu byśmy zmienili sobie grupę i nic nam się nie pokazuje, że została jakaś grupa zmieniona. Tak więc w ten sposób ten plugin działa, naprawdę jest bardzo przydatny. Na warpy jest naprawdę bardzo fajny, na zmienianie grup także, możemy jakoś to fajnie wykorzystać. Na jakieś tam serwery, teraz nie będę myślał na jaki, ale naprawdę Wam bardzo serdecznie, Boże, bardzo serdecznie, po prostu bardzo Wam ten plugin polecam, tak więc ode mnie to tyle, dzięki, no i cześć.